Got my fingers on the post, avocado and toast, leather seats, jet plane, always ready to go. Catch a suntan on the roof of the yacht, penthouse elevator, take us up to the top. In my suede jacket, always bringing the magic. I got the top pulled down and my automatic, you know my.
Cześć, z tej strony Wojtek. Zapraszam Was dzisiaj na film z prac jesiennych w naszym gospodarstwie.
Can't stop loving what I got. Ooh, yeah, it hits the spot. I'm feeling myself.
Cały sezon 2024 w naszym gospodarstwie od początku mam wrażenie, że jest mega przyspieszony. Były również przyspieszone żniwa i tak samo, co to wszystko skutkuje tym, że były szybsze siewy rzepaku przede wszystkim tutaj i teraz też pszenica szybciej jest siana, ale też kukurydza była szybciej zbierana, co za tym idzie, też możemy szybciej wykonać te siewy. Natura nie miała wpływu na zbiór buraka w naszym gospodarstwie, ale tutaj kolejność odstaw sprawiła, że również i burak cukrowy bardzo szybko zszedł u nas z pola, bo na początku września już. Jeśli chodzi o plony buraka, no to są tutaj bardzo zadowalające, tym bardziej, że burak był siany u nas w maju dopiero ze względu na bardzo mokrą wiosnę. Mimo to burak się wybronił, dał bardzo dobry plon, bardzo wysoki cukier był. No i też była wysoka dopłata za wczesną odstawę, co dało bardzo korzystny wynik finansowy w naszym gospodarstwie. Jeśli chodzi o kukurydzę, miała ona bardzo dobre warunki w tym roku. Nie można było narzekać na jakąś suszę. Do tego upały wrześniowe i sierpniowe sprawiły, że ona jest też dość sucha, co daje nam, że możemy zbierać kukurydzę poniżej 30% i plonie około nawet 12 ton z hektara, co jest bardzo dobrym, uważam, wynikiem. Jeśli chodzi o zboża, no to u nas od lat dominuje pszenica w zasiewach, jest to blisko 90% zasiewów. Siejemy również jęczmień na działkach lżejszych, głównie też ze względu na to, żeby w żniwa te kombajny szybciej wypuścić w pole, żeby zobaczyć, czy wiadomo po sezonie, gdzie one stały całą zimę, czy nie ma żadnych jakichś tam drobnych awarii. Z tego względu właśnie siejemy jęczmień, żeby te kombajny wcześniej można było na spokojnie jeszcze raz przejrzeć przed sezonem takim głównym. Jeśli chodzi o pszenicę i no w ogóle zboża w naszym gospodarstwie w tym roku, no to rekordowa liczba hektarów ze względu na to, że udało nam się powiększyć gospodarstwo. Jeśli chodzi o metodę siewu, no to taka, no można powiedzieć u nas już taka tradycja, czyli talerzówka po zbiorach, później Roundup na samosiewy rzepaku i w to idzie fokus na głęboko. W tym roku kilka działek też podzieliliśmy i tutaj ze względu na walkę z wyczyńcem szła uprawa na głęboko i na to fokus, aby ziemię jak najbardziej doprawić i zwiększyć skuteczność herbicydu, żeby nie było brył na wierzchu. Ale także też, tak jak dzisiaj właśnie nagrywaliśmy po takich poplonach, które no bardzo w tym roku wyrosły. Były siane po jęczmieniu ozimym poplony, groch, słonecznik, facelia. No i naprawdę tutaj one imponująco urosły, były bardzo dużo tej masy wprowadziliśmy w ziemię. Szedł na to mulcher, talerzówka i terano na głęboko, właśnie po to, żeby jak najmniej ograniczyć zapychanie się fokusa. Oczywiście podczas siewu aplikujemy również nawóz. W naszym przypadku już od lat jest to fosforan amonu. Jeśli chodzi o odmiany, no to jęczmienia już tradycyjnie można powiedzieć w naszym gospodarstwie, no to odmiana Picasso z firmy Osadkowski. Po prostu się już drugi rok wyróżniła podczas zbioru i w tym roku postawiliśmy 100% na jedną odmianę. Jeśli chodzi o pszenicę ozimą, no to tutaj duży areał, no to także trochę tych odmian jest. Siejemy takie już sprawdzone w naszym gospodarstwie, czyli Chevignon, Linus, Palace, ale też kilka nowości, których niektóre są zupełnie nowe odmiany, a niektórych po prostu jeszcze nie mieliśmy u siebie zasianych. Jest to LG Optimis, Ract Specialist, Banatus, też od Mateusza Cisłaka pierwszy raz spróbowałem, Ponticus i Bulldozer z Prokamu. Odmiany te pierwszy raz będziemy wysiewać na naszych polach, zobaczymy, jak się sprawdzą. No, co roku staramy się jakieś nowości sprawdzać, żeby po prostu mieć to porównanie, żeby też przygotować się na następne sezony, żeby wybrać tą odmianę taką najlepszą na nasze warunki. Jeśli chodzi o gęstość siewu, no to tutaj zaczęliśmy siewy już około 15 września, nawet przed 15 września. Wtedy obsadę zakładaliśmy 220 roślin na metr kwadratowy. No i dzisiaj już mamy 8 października i tutaj już obsadę 300 sztuk na metr kwadratowy. To daje około 125 do 145 kg w tym przedziale. No i tak tą normę utrzymujemy.
Odchwaszczanie oczywiście na jesień u nas, jeśli chodzi o zboża. Rzepaki bardzo ładnie też w tym roku już są po pełnej ochronie, można powiedzieć, już przygotowane do zimy. Planuję jeszcze zrobić zabieg graminicydem późną jesienią, żeby wyeliminować czasami jakąś poprawkę na wiosnę, żeby te pola na pewno były czyste. Wiadomo, na wiosnę u nas pracy na pewno będzie multum w polu. Stąd też nasz nowy nabytek, Horsch Leb PT 8300, który zawitał do nas miesiąc temu. Także można powiedzieć, że już wprawy nabraliśmy. Bardzo fajna maszyna, wygodna, no na pewno dużo potrafi zaoszczędzić czasu, jednak tutaj wydajność jest większa, nie tylko jako maszyny, że jest to samojezdna, że łatwiej ją manewrować, czy robić jakieś narożniki, ale jest też to bardzo maszyna komfortowa, z którą możemy tutaj się poruszać z większą prędkością. No i mamy tutaj też większy zbiornik, co wiadomo z automatu nam zwiększa wydajność. Również dowozimy wodę na pole, to też jest jakimś tam skokiem wydajności. Jeśli chodzi tutaj jeszcze o taki wspomagacz naszych prac polowych, no to na pewno jest to aplikacja FieldView, którą korzystaliśmy już kilka lat, głównie ze zmiennego wysiewu, ale w tym roku bardzo przypilnowaliśmy do tego, aby od początku siewu ona była z nami. I tutaj pilnujemy przede wszystkim, gdzie jaka odmiana była siana, termin siewu oraz zastosowanie wszystkich środków ochrony roślin, nawożenia. To wszystko nam aplikacja zbiera w jedno miejsce, które możemy w każdej chwili do tego momentu wrócić i odtworzyć, co w danym polu zastosowaliśmy, co się wydarzyło, w którym miejscu. Po prostu wszystko nam aplikacja zapisuje. Jeśli chodzi o jesień, myślę, że tutaj już powiedziałem Wam wszystko. No i to było na tyle, także dziękuję Wam bardzo i zapraszamy Was na kolejne filmy.